Cześć, witajcie. Krótkie wideo na temat tego, co może zabić Twoją firmę. Jestem właśnie po kolejnym spotkaniu z, z moim klientem, gdzie mm, omawialiśmy to, w jaki sposób prosperuje jego biznes, jak pozyskuje klientów, jakie ma usługi, produkty i tak dalej. Jest to jedna z w sumie z podstawowych takich pierwszych rozmów, które podejmuję z klientami, którzy chcą podjąć ze mną współpracę. I niestety po raz kolejny okazuje się, że bardzo dużym problemem jest zbyt duża dywersyfikacja. Oczywiście dywersyfikacja w prowadzeniu biznesu jest ważna, ponieważ nie chcemy uzależniać naszego biznesu tylko i wyłącznie od jednej nogi, tak? Od jednego, od jednego kanału sprzedaży i tak dalej, czy od jednej usługi, ponieważ jeżeli się posypie ta noga, no to wiadomo, że sypie się nam cały biznes, tak? Natomiast zbyt duża ilość takich kanałów też może być problemem i najczęściej niestety jest bardzo, bardzo dużym problemem. Dlaczego? Ponieważ wtedy fokusujesz się, jeżeli prowadzisz jeszcze biznes taki, można powiedzieć, small business i większością rzeczy jednak ty zarządzasz, to wtedy nie jesteś w stanie się sfokusować na tych najważniejszych rzeczach. Dlaczego? Ponieważ zarządzasz działem sprzedaży, zarządzasz działem marketingu, zarządzasz działem pozyskiwania klientów przez call center, zarządzasz, nie wiem, księgowością jeszcze i tak dalej, i tak dalej, działem personalnym i masz tyle rzeczy do ogarnięcia, że nie jesteś w stanie ogarnąć wszystkich rzeczy. Dlatego wprowadzanie kolejnych produktów, kolejnych usług, czy, yy, czy nie wiem, wchodzenie w nową branżę na przykład jest bardzo często podkładaniem sobie nogi, ponieważ wtedy fokusujesz się na tych, na tej, na tej branży, na tej usłudze na przykład, bo ją wprowadzasz na rynek, a tracisz na przykład tych klientów, których mógłbyś pozyskać tutaj. Dlatego to, czego nie powinieneś robić, to właśnie zbyt duża informacja, jeżeli chodzi o produkty, zbyt duża ilość tych produktów. Dlaczego? Ponieważ wtedy też możesz mieć problem z tym, żeby odpowiednio dobrać twojego odbiorcę, tak? Jeżeli będziesz miał zbyt dużo produktów, które mogą też pasować do klienta detalicznego, do klienta hurtowego i tak dalej, a nie będziesz miał tego sprecyzowanego w komunikatach reklamowych, na stronie internetowej, w mailingach, w ogóle w ofercie i nie będziesz myślał o tym, kto jest twoim odbiorcą, to ten komunikat też nie będzie działać i też nie będziesz sprzedawać, tak? Natomiast to, co musisz przede wszystkim zrobić, to zastanowić się, do kogo chcesz docierać. Jak będziesz wiedział, do kogo chcesz docierać, to będziesz mógł ustalić, jakiego rodzaju to mają być usługi, czy to mają być jakieś drobne, drobne usługi, drobne elementy, drobne produkty, które możesz sprzedawać na przykład we sklepie, tak? Czy mają być to większe realizacje i skupiasz się na przykład na, yy, na odbiorcach hurtowych, tak? Czyli realizujesz jakieś większe projekty i wtedy te przekazy też są zupełnie, zupełnie inne. Musisz to ustalić, musisz mieć tego świadomość. Pamiętaj, że im więcej, to nie zawsze znaczy lepiej, tak? Tak więc czasem dobrze jest zredukować do minimum ilość produktów, ilość usług czy ilość informacji na stronie, Jeżeli oglądasz czasem Kuchenne Rewolucje, zdarzyło mi się czasem, czasem widzieć ten program, to też widać, że tam Magda Gessler zmniejsza menu z dużego, objętego menu do mimi-, do minimum. Dlaczego? Po to, żeby się sfokusować właśnie na tych potrawach, które możemy zrobić dobrze, tak? Które będą zarabiały dla naszej firmy, które będą zarabiały dla restauracji, które będą na tyle dobrze dopracowane, że klienci będą nas polecać, tak? Kolejną też kwestią, to co musisz, na co musisz zwrócić uwagę, być może u ciebie też tak jest, że no dwadzieścia procent klientów generuje tobie osiemdziesiąt procent dochodu. Trzeba się zastanowić, kim są ci klienci, co to są za ludzie, którzy ci płacą tyle, tak? I może sfokusować się właśnie na nich, a resztę klientów, osiemdziesiąt procent, którzy generują tobie dwadzieścia procent dochodu, zabierają tobie być może osiemdziesiąt procent czasu na realizację tych projektów, na dostarczanie im produktów, kosztów i tak dalej, i tak dalej. Przeanalizuj to, przemyśl to, bo być może właśnie tego rodzaju problemy też masz u siebie w firmie i, no i zmień to, tak? Zmień to na różne, różne sposoby. O tych sposobach nie w tym materiale, ale w wielu poprzednich materiałach i być może też następnych, dlatego warto obserwować, obserwować fanpage. Daj koniecznie komentarz, co sądzisz o tym materiale. Czy masz też podobne doświadczenia, że faktycznie tak się, e, tak się dzieje? Bądź też po prostu udostępnij na swoim wallu, żeby też do swoich znajomych mogła ta krótka informacja trafić. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia.